Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co oznacza być naznaczonym przez Boga? Wyobraź sobie, że istnieje niewidzialny znak w twoim życiu, coś tak potężnego, że nie tylko cię chroni, ale także potwierdza, że jesteś wybrany i kochany przez Stwórcę Wszechświata. Może się to wydawać odległe albo wręcz tajemnicze, ale dziś wspólnie przyjrzymy się znakom, które świadczą o tym, że nosisz to boskie piętno. W trakcie tej podróży rozpoznasz te znaki w swojej własnej. Kiedy Bóg naznacza kogoś swoim znakiem, nie mówi tylko jesteś mój. Działa jak kochający ojciec, który troszczy się o każde szczegóły życia swoich dzieci. Ta ochrona wykracza poza to, co widzialne dla ludzkich oczu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to się dzieje, że dotarłeś aż tutaj? Ile razy Bóg chronił cię przed niebezpieczeństwami, których nawet nie zauważyłeś? Boży znak w twoim życiu to nie tylko symbol, ale bariera ochronna, niewidzialna tarcza. Biblia przypomina nam w Psalmie dziewięćdziesiątym pierwszym, wersety jeden i dwa: Kto mieszka pod osłoną Najwyższego i w cieniu Wszechmocnego przebywa, mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo moja, Boże mój, któremu ufam. To przywilej tych, którzy noszą Boży znak. Nie idziesz sam. Obecność Boga jest zawsze przy tobie, aby cię chronić i zachować. Popatrzmy na przykład Dawida, młodego pasterza, który stawiał czoła lwom i niedźwiedziom, aby chronić swoje owce. Nie była to tylko ludzka odwaga, która go wspierała, ale Boża ręka nad jego życiem. Później stanął twarzą w twarz z gigantem, królem zazdrosnym o jego sukces i całymi armiami, zawsze z pewnością, że Bóg jest jego obrońcą. Kiedy jesteś naznaczony przez Boga, nawet najciemniejsze momenty mogą przemienić się w okazję do zwycięstwa. A Daniel został wrzucony do jaskini pełnej głodnych lwów za swoją wierność Bogu. Mogło się wydawać, że to koniec, ale Boży znak w jego życiu sprawił, że stał się nietykalny. Lwy, choć głodne, nie mogły go nawet dotknąć, ponieważ Boża ochrona była silniejsza niż każda groźba. W taki sam sposób Bóg troszczy się o ciebie w sytuacjach, które na pierwszy rzut oka wydają się niemożliwe do przezwyciężenia. Nie myśl jednak, że ta ochrona dotyczy tylko sfery fizycznej. Rozciąga się także na duchową, gdzie toczy się wiele bitew, których możesz nawet nie zauważać. Czy zdarzyło ci się obudzić z niewytłumaczalnym poczuciem spokoju mimo trudności, z którymi się zmagałeś? To Boża ręka cię strzeże, gdy śpisz. Jak mówi Księga Lamentacji trzy, dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy.
Niewyczerpane są dowody łaski Pana, miłosierdzie Jego nie ustaje. Każdego poranku objawia się na nowo. Drogi bracie i siostro, pamiętaj, że nie każda zamknięta drzwi oznacza odrzucenie. Często to ochrona. Może ta praca, której nie dostałeś, albo okazja, która przeszła ci koło nosa, były sposobem, w jaki Bóg chciał cię zachować od czegoś gorszego. On widzi dalej, niż my możemy. Na naszym kanale znajdziesz modlitwy i refleksje oparte na psalmach, które pomogą ci wzmocnić zaufanie do Boga. Te chwile rozważania są jak duchowa tarcza, która przypomina, że Pan jest z tobą zawsze i wszędzie. Bądź wdzięczny za Boży znak. To gwarancja, że nawet w dolinie cienia śmierci nigdy nie będziesz sam. Kiedy jesteś naznaczony przez Boga, zaczynają się dziać niesamowite rzeczy. Twoje potrzeby są zaspokajane w sposób, którego nigdy byś się nie spodziewał. Boże zaopatrzenie nie zna ograniczeń, a ci, którzy noszą Jego znak, żyją pod opieką Ojca, który nigdy nie zawodzi. Czy kiedykolwiek znalazłeś się w sytuacji, która wydawała się bez wyjścia, a jednak nagle wszystko się ułożyło? To właśnie znak, że Bóg działa i troszczy się o każdy szczegół twojego życia. Jezus mówi w Ewangelii Mateusza sześć dwadzieścia sześć: Przypatrzcie się ptakom niebieskim, nie sieją ani żną, ani zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Ten fragment przypomina nam, że jeśli Bóg dba o najmniejsze stworzenia, o ileż bardziej zatroszczy się o swoje dzieci naznaczone Jego łaską. Biblia obfituje w przykłady nadprzyrodzonego zaopatrzenia. Spójrz na Izraelitów na pustyni. Znaleźli się w miejscu suchym, bez jedzenia i wody, ale Bóg zsyłał im mannę z nieba i sprawił, że woda wypłynęła ze skały. Przez czterdzieści lat nigdy nie zabrakło im niczego. To uczy nas, że nawet w najtrudniejszych okolicznościach Bóg potrafi przynieść obfitość tam, gdzie pozornie panuje niedostatek. Boży znak nie tylko zapewnia zaopatrzenie, ale także przemienia najmniejsze wysiłki w niezwykłe owoce. Przypomnij sobie Piotra, który po całej nocy bezowocnego łowienia ryb posłuchał słów Jezusa i zarzucił sieć jeszcze raz. Rezultat?
Tak wielki połów, że sieci ledwo wytrzymały. Kiedy jesteś naznaczony przez Boga, On pomnaża to, co masz, pokazując, że to On jest źródłem wszelkiego dobra. Jednak Boże zaopatrzenie to coś więcej niż tylko błogosławieństwa materialne. Obejmuje także duchowe, emocjonalne i fizyczne potrzeby. Być może dzisiaj nie potrzebujesz pieniędzy ani jedzenia, ale siły, by stawić czoła wyzwaniu albo pokoju w burzliwym czasie. Boży znak gwarantuje, że otrzymasz dokładnie to, czego ci potrzeba, we właściwej chwili i we właściwej formie. Drogi bracie i siostro, jeśli czujesz, że znajdujesz się na pustyni, wiedz, że Bóg już przygotował mannę, która cię nakarmi. Jego wierność jest niezawodna, a Jego obietnice nigdy nie zawodzą. Jak mówi Psalm trzydzieści siedem dwadzieścia pięć, byłem młody i już jestem stary, ale nie widziałem sprawiedliwego opuszczonego, ani jego potomstwa żebrzącego o chleb. Ten znak przypomina nam także o głębokim zaufaniu. Nie musisz wiedzieć, skąd nadejdzie kolejny zasób, ponieważ wiesz, kto jest jego źródłem. Kiedy powierzysz swoje troski Bogu, On przemieni niemożliwe w możliwe. Każdego dnia dostrzegaj Boże zaopatrzenie i uwielbiaj Go za nie. Alleluja. Boży znak w Twoim życiu jest żywym świadectwem, że Pan troszczy się o swoich wybranych z miłością i obfitością. Noszenie znaku Bożego to coś więcej niż tylko osobiste błogosławieństwo. To jak światło, które świeci w Twoim życiu i przyciąga uznanie oraz łaskę w sposób, który wykracza poza ludzkie zrozumienie. Kiedy Bóg decyduje się wywyższyć kogoś, otwierają się drzwi, serca się skłaniają, a możliwości pojawiają się tam, gdzie wydawało się to niemożliwe. W Księdze Powtórzonego Prawa dwadzieścia osiem trzynaście czytamy: Pan uczyni cię głową, a nie ogonem. Będziesz zawsze na górze, a nie na dole, jeśli będziesz słuchał przykazań Pana, twojego Boga, które ja ci dzisiaj nakazuję, i jeśli będziesz ich pilnie przestrzegał. To jest obietnica dla tych, którzy noszą znak Boży. Żyć w miejscu wywyższenia nie dzięki własnym zasługom, ale dzięki łasce Pana. Spójrz na przykład Józefa. Jego życie było pełne trudności. Został sprzedany przez swoich braci, niesłusznie oskarżony i wtrącony do więzienia. Jednak nosił na sobie znak Boży. W domu Potyfara zdobył zaufanie i został zarządcą całego majątku. W więzieniu jego zdolność interpretowania snów dała mu uznanie, które ostatecznie doprowadziło go do najwyższej pozycji w Egipcie, zaraz po faraonie.
To jest siła Bożego uznania i łaski. Historia Estery jest kolejnym przykładem tego, jak Boże piętno zmienia życie. Była młodą sierotą, która dzięki łasce Pana stała się królową. Jej pozycja pozwoliła jej uratować cały naród żydowski. To pokazuje, że kiedy jesteś naznaczony przez Boga, nawet w najtrudniejszych okolicznościach Jego łaska otwiera drzwi, których nikt nie może zamknąć. To uznanie i łaska nie są jednak tylko dla naszego własnego dobra. Bóg daje je, abyśmy mogli być światłem dla innych i świadczyć o Jego chwale. Musimy zawsze pamiętać, aby oddawać Bogu chwałę za to, co osiągnęliśmy. Historia Nabuchodonozora jest ostrzeżeniem dla każdego, kto zapomina, że to Bóg jest źródłem sukcesu. Król pełen pychy przypisał swoje osiągnięcia samemu sobie, co doprowadziło do jego upadku, dopóki nie uznał suwerenności Boga. Drogi bracie i siostro, jeśli widzisz w swoim życiu otwierające się drzwi lub doświadczasz niewyjaśnionych łask, wiedz, że to nie jest przypadek. To znak Bożego działania. Nawet jeśli uznanie jeszcze nie nadeszło, pamiętaj, że Bóg pracuje za kulisami, przygotowując coś wspaniałego. Boży znak wyróżnia cię. Nie po to, byś szukał aprobaty świata, ale byś był świadectwem Jego miłości i mocy. Niech łaska, którą otrzymujesz, inspiruje cię do służby innym i do jeszcze większego zbliżenia się do Boga. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś pokoju tak wielkiego, że nie potrafiłeś go wytłumaczyć? Czegoś, co przypomina ciszę w środku burzy, spokój, który przenika głęboko do serca, to jeden z najpiękniejszych znaków, że jesteś naznaczony przez Boga. Boża obecność w twoim życiu przynosi pokój, który przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie, radość niezależną od okoliczności i pocieszenie, które koi nawet najboleśniejsze rany. Jezus obiecał w Ewangelii Jana czternaście dwadzieścia siedem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. To przypomnienie, że Boży pokój jest inny niż wszystko, co świat może zaoferować. To nie jest chwilowe uczucie, ale stały stan serca, które ufa Bogu. Radość, którą daje Pan, również różni się od zwykłego szczęścia. Nie zależy od tego, czy wszystko w życiu układa się po naszej myśli, ale od głębokiej pewności, że Bóg ma wszystko pod kontrolą.
Pomyśl o Pawle i Sylasie, którzy byli w więzieniu, zakuci w kajdany, a mimo to śpiewali pieśni chwały. Jak wytłumaczyć taką radość w obliczu cierpienia? Tylko Boża obecność może ją dać. Pocieszenie, które przynosi Bóg, jest kolejnym niezwykłym darem. Może przeszedłeś przez trudne chwile, utratę bliskiej osoby, porażkę lub głęboki smutek. Jednak w tych momentach znalazłeś siłę, aby iść dalej. To Bóg był tym, który podtrzymał cię swoją miłością, przypominając, że nigdy nie jesteś sam. Jak mówi Psalm trzydzieści cztery dziewiętnaście, bliski jest Pan tym, których serce jest złamane i wybawia tych, których duch jest przygnębiony. Ten pokój, radość i pocieszenie są jak fundamenty, na których opiera się życie osoby naznaczonej przez Boga. Nie sprawiają, że problemy znikają, ale dają siłę, aby stawić im czoła. Obecność Boga w twoim życiu tworzy miejsce schronienia, w którym możesz odpocząć, wiedząc, że nic nie może cię oddzielić od Jego miłości. Drogi bracie i siostro, pamiętaj, że te dary nie są tylko dla ciebie. Kiedy żyjesz w pokoju i radości, twoje życie staje się świadectwem dla innych. Ludzie wokół ciebie zauważą coś wyjątkowego i będą chcieli poznać Boga, który daje taki pokój. Dlatego za każdym razem, gdy poczujesz ten niewytłumaczalny pokój lub odnajdziesz radość w trudnym dniu, uwielbiaj Pana. To znak Jego działania, dowód, że jesteś kochany, chroniony i prowadzony przez Boga, który nigdy nie zawodzi. Niech Twoje życie będzie świadectwem Bożej obecności, a pokój i radość, które od Niego pochodzą, rozlewają się na tych, którzy Cię otaczają. Alleluja. Noszenie Bożego znaku oznacza coś wyjątkowego. Niemożliwe staje się możliwe, a bitwy, które wydawały się przegrane, zamieniają się w spektakularne zwycięstwa. Być naznaczonym przez Boga to doświadczać życia pełnego triumfów. Nie dlatego, że jesteśmy silni sami z siebie, ale dlatego, że Bóg walczy za nas. On uzdalnia nas do pokonywania przeszkód i chodzenia z odwagą, nawet w obliczu największych trudności. W liście do Rzymian osiem trzydzieści siedem czytamy: ale w tym wszystkim odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. Ten werset nie tylko ogłasza, że zwyciężymy, ale pokazuje, że nasza wygrana jest możliwa dzięki Bożej miłości, która nas podtrzymuje w każdej chwili. Pomyśl o Izraelitach stojących nad Morzem Czerwonym.
Niewola w Egipcie była dla nich bolesnym wspomnieniem, a wojska faraona były o krok od ich ponownego schwytania. Z ludzkiego punktu widzenia nie mieli wyjścia, ale Bóg, który ich naznaczył, otworzył morze, przekształcając to, co wydawało się końcem, w drogę ku wolności. Tak działa Bóg w życiu swoich wybranych. Otwiera drzwi tam, gdzie wcześniej były tylko mury. A co z Dawidem? Młody pasterz, bez doświadczenia wojskowego, uzbrojony jedynie w proce i kilka kamieni, stanął do walki z olbrzymem Goliatem. Ludzie patrzyli na niego z niedowierzaniem, ale Dawid wiedział, kto stoi po jego stronie. Powiedział z odwagą: Ty przychodzisz do mnie z mieczem, włócznią i dzidą, ale ja przychodzę do ciebie w imię Pana zastępów, Boga wojsk Izraela. Pierwsza Księga Samuela siedemnaście czterdzieści pięć. Ta niezachwiana wiara w Boga przyniosła mu zwycięstwo. Historia Józefa również jest dowodem na to, że życie naznaczone przez Boga prowadzi do triumfu, nawet przez cierpienie. Zdradzony przez braci, sprzedany jako niewolnik i niesłusznie uwięziony, Józef mógłby się załamać, ale Bóg działał w jego życiu. Każda trudność była krokiem do wypełnienia wielkiego planu, objęcia władzy w Egipcie i uratowania swojej rodziny od głodu. Bóg przekształca nawet nasze najtrudniejsze doświadczenia w narzędzia do realizacji Jego celów. Drogi bracie i siostro, życie zwycięskie nie oznacza braku walk. Wręcz przeciwnie, wyzwania będą się pojawiać, ale znak Boży w twoim życiu gwarantuje, że nigdy nie stawisz im czoła sam. On idzie przed tobą, usuwa przeszkody i sprawia, że osiągasz to, co wydawało się niemożliwe. Każde zwycięstwo jest świadectwem Bożej miłości i wierności. Gdy jesteś naznaczony przez Boga, twoje świadectwo o pokonywaniu trudności i triumfie wzmacnia wiarę innych i inspiruje ich do szukania Pana. Jeśli dziś stoisz w obliczu trudności, pamiętaj, ten sam Bóg, który dał zwycięstwo Dawidowi, Izraelitom i Józefowi, jest z tobą. Ogłaszaj z wiarą: jestem więcej niż zwycięzcą w Chrystusie Jezusie. To więcej niż obietnica, to rzeczywistość tych, którzy noszą Boży znak. Jednym z najpiękniejszych znaków, że jesteś naznaczony przez Boga, jest przemiana w twoim sposobie relacji ze światem i ludźmi wokół ciebie.
Bycie naznaczonym przez Pana oznacza, że Twoje życie zaczyna odzwierciedlać Jego miłość, łaskę i charakter w każdej rozmowie, działaniu i decyzji. To jakby Twoje serce stało się lustrem, w którym inni mogą dostrzec Chrystusa. Apostoł Paweł w liście do Kolosan trzy, dwanaście i trzynaście wzywa nas. Przyobleczcie się więc jako wybrani Boży, święci i umiłowani w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość i cierpliwość. Znoście jedni drugich i wybaczajcie sobie nawzajem, jeśli ktoś ma powód do skargi przeciw drugiemu. To jest powołanie dla tych, którzy noszą Boży znak, żyć tak, by jego natura była widoczna w każdej dziedzinie życia. Jezus jest doskonałym przykładem życia pełnego miłości. Nigdy nie angażował się w destrukcyjne spory ani nie odpowiadał złem na zło. Gdziekolwiek się pojawiał, przynosił pokój i pojednanie. Jeśli jesteś naznaczony przez Boga, ta sama cecha zaczyna być widoczna w tobie. To Jego miłość daje ci siłę, by przebaczać nawet wtedy, gdy zostałeś głęboko zraniony i by wyciągnąć rękę do pomocy, nawet gdy ktoś odrzuca twoją obecność. Przypomnij sobie historię dobrego Samarytanina. Podczas gdy inni przechodzili obok, on zatrzymał się, by pomóc osobie w potrzebie, mimo że kultura i społeczeństwo mogłyby go od tego odwodzić. Taki właśnie jest rodzaj miłości, który Bóg chce widzieć w tych, którzy są Jego naznaczeni. Innym aspektem tej przemiany jest zdolność do przynoszenia pokoju tam, gdzie panuje konflikt. Kiedy jesteś naznaczony przez Boga, twoja obecność ma moc łagodzenia sporów i wprowadzania harmonii. To nie wynika z twojej własnej siły, ale z działania Ducha Świętego w tobie. Drogi bracie i siostro, zapytaj siebie, czy moje życie odzwierciedla naturę Chrystusa? To nie oznacza doskonałości, ale nieustanną drogę wzrastania. Każda decyzja, każda postawa powinny wskazywać na miłość Boga. Kiedy przebaczasz tym, którzy cię skrzywdzili, kiedy wybierasz słowa zachęty zamiast krytyki, kiedy pomagasz komuś w potrzebie, pokazujesz światu, co to znaczy być naznaczonym przez Boga. Twoje życie, które odzwierciedla naturę Chrystusa, jest potężnym świadectwem. Ludzie wokół ciebie zauważą coś wyjątkowego i będą chcieli poznać Boga, który przemienił twoje serce. Dlatego żyj każdego dnia z zamiarem bycia światłem, które wskazuje na Chrystusa.
Kiedy pozwalasz Bożej miłości działać przez ciebie, nie tylko wypełniasz cel swojego życia, ale także inspirujesz innych do szukania tej samej przemiany. Pamiętaj, największym dowodem, że jesteś naznaczony przez Boga, jest wpływ, jaki wywierasz na życie innych. Niech Twoje życie będzie kanałem Jego łaski, dokądkolwiek Cię zaprowadzi. Kiedy jesteś naznaczony przez Boga, coś potężnego zaczyna rosnąć w Twoim wnętrzu. Odwaga, która nie wynika z ludzkich umiejętności oraz pewność siebie, zakorzeniona w wierze, że Bóg zawsze jest z Tobą. Ta odwaga jest dowodem obecności Ducha Świętego w Twoim życiu, uzdalniającego Cię do podejmowania kroków wiary nawet w obliczu największych wyzwań. W Księdze Jozuego jeden dziewięć Bóg zachęca swojego sługę słowami: Czyż ci nie rozkazałem, bądź mocny i mężny. Nie bój się i nie lękaj, bo Pan, Bóg Twój, będzie z Tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. To przesłanie dotyczy każdego, kto nosi Boży znak. Nie ma powodu do lęku, bo Pan jest Twoim przewodnikiem i obrońcą. Odwaga od Boga nie oznacza braku strachu, ale zdolność do działania mimo niego. Spójrz na apostołów w dniu Pięćdziesiątnicy. Przed zesłaniem Ducha Świętego byli zamknięci w strachu przed prześladowaniami. Jednak kiedy Duch Święty zstąpił na nich, zyskali odwagę, aby wyjść i głosić Ewangelię, nie zważając na niebezpieczeństwa. To jest rodzaj odwagi, którą Bóg daje tym, których naznacza. Z tą odwagą łączy się pewność siebie, która wypływa z głębokiego zaufania do Pana. Kiedy wiesz, że Bóg jest Twoją twierdzą, nie potrzebujesz polegać na okolicznościach, aby czuć się bezpiecznie. Ta pewność siebie nie jest arogancka, ale pełna pokory, bo wynika z uznania, że cała siła pochodzi od Boga. Być może dzisiaj stoisz przed sytuacją, która wymaga od ciebie podjęcia odważnej decyzji, nowego projektu, trudnej rozmowy, a może nawet obrony swojej wiary. Pamiętaj, że gdy jesteś naznaczony przez Boga, nie musisz działać w pojedynkę. On idzie przed tobą, przygotowuje drogę i wzmacnia twoje serce, abyś wytrwał do końca. Drogi bracie i siostro, ta odwaga i pewność siebie są kluczem do wypełnienia powołania, które Bóg ma dla ciebie. Kiedy działasz w wierze, Bóg używa twojego życia jako świadectwa swojej mocy i wierności. Jak mówi drugi list do Tymoteusza jeden siedem, Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, lecz mocy i miłości i powściągliwości. Na naszym kanale znajdziesz refleksje, które pomogą Ci wzmocnić tę pewność siebie i odwagę. Modlitwy oraz rozważania oparte na psalmach to potężne narzędzia, które prowadzą Cię bliżej Bożej obecności, dodając sił do codziennych zmagań. Nieważne, jak wielki jest Twój obecny problem. Z Bożym znakiem na Twoim życiu możesz stawić Mu czoła z wiarą i nadzieją, wiedząc, że Pan nigdy Cię nie opuści. Ogłaszaj w sercu: Bóg jest ze mną i dla mnie. To jest rzeczywistość, która towarzyszy tym, którzy noszą znak Boży. Drogi bracie i siostro, doszliśmy do momentu, który jest sercem całego naszego rozważania. Czas, by złożyć swoje życie w ręce Boga poprzez modlitwę. Modlitwa jest fundamentem naszej relacji z Panem, źródłem siły i przewodnikiem w codziennych wyzwaniach. To właśnie dzięki niej możemy żyć, nosząc Boży znak z odwagą i pokorą. Zanim przystąpimy do modlitwy, przypomnij sobie, co oznacza być naznaczonym przez Boga. To nie tylko znak Jego miłości i ochrony, ale także zaproszenie do życia pełnego posłuszeństwa i świętości. To wielki przywilej, ale także odpowiedzialność, by każdy dzień odzwierciedlał chwałę naszego Stwórcy. Teraz chcę Cię zaprosić, abyś zatrzymał się na chwilę. Zamknij oczy, wycisz serce i przygotuj się, by otworzyć się na Boga. Ta modlitwa jest aktem poddania, aktem zaufania i aktem wiary w Jego nieskończoną dobroć i moc. Panie Wszechmogący, dziękujemy Ci za to, że możemy zatrzymać się w Twojej obecności i oddać Ci nasze życie. Dziękujemy za Twoją nieskończoną miłość, za znak, którym nas naznaczyłeś i za Twoją wierność, która nigdy nie zawodzi. Boże, prosimy Cię, umocnij w nas każdy z tych znaków, które świadczą o Twojej obecności w naszym życiu. Daj nam odwagę, aby z wiarą kroczyć naprzód, nawet w obliczu trudności. Naucz nas, jak odzwierciedlać Twoją naturę w codziennych relacjach i działać z miłością i pokorą. Panie, powierzamy Ci nasze obawy i lęki. Wiemy, że w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Prosimy Cię, aby Twój pokój, który przekracza wszelkie zrozumienie, wypełnił nasze serca. Napełnij nas radością, która pochodzi tylko od Ciebie i przynieś pocieszenie w chwilach smutku. Duchu Święty, prowadź nas każdego dnia. Uczyń nas bardziej wrażliwymi na Twoje natchnienia, abyśmy mogli wypełniać Twoją wolę z całym sercem. Naucz nas pokory, abyśmy mogli żyć w pełni Twojej łaski i uniknąć pułapek pychy.
Panie, całkowicie oddajemy Ci nasze życie. Uczyń nas światłem w ciemnościach, narzędziami Twojej miłości i świadectwami Twojej chwały. Dziękujemy, że nas wybrałeś, ochroniłeś i przygotowałeś do spełnienia Twojego celu w naszym życiu. Prosimy Cię, abyś zawsze przypominał nam, że Twoja obecność jest naszą siłą. Wzmacniaj naszą wiarę. Daj nam wytrwałość i prowadź nas każdego dnia w Twoim świetle. W imieniu Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, modlimy się i dziękujemy. Amen. Niech ta modlitwa stanie się początkiem nowego etapu w Twojej relacji z Bogiem. Pamiętaj, że znak, którym Pan Cię naznaczył, jest dowodem Jego miłości, a Twoje życie może być świadectwem Jego chwały. Halleluja!